Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Koniec roku 2024 oznacza jedno: tegoroczną topkę zestawów LEGO. Jak co roku, żeby dany zestaw mógł znaleźć się w topce, musi spełnić dwa warunki, czyli jego premiera musiała odbyć się w roku 2024, a następnie musiał zawitać na mój kanał w formie recenzji. Więc na przykład ogrodu botanicznego jeszcze nie złożyłem, leży tutaj, właśnie uderzam w pudełko z ogrodem botanicznym, jeszcze go nawet nie otworzyłem, więc nie miałem go kiedy poskładać, także już wiecie, że ogrodu botanicznego w tej topce nie będzie. Co więcej, zdradzę Wam sekret, Barad-dûr też nie będzie w topce. Endurance też. Ale wiecie, moje topki są takimi moimi osobistymi topkami. W sensie nie chcę robić listy, na której znajdzie się 10 największych i najdroższych zestawów, tylko ja lubię doceniać zestawy za coś nieoczywistego. Zestaw wcale nie musi być duży i drogi, bo to może być mały zestaw z Lego City za 43 zł katalogowo i on też może wysoko znaleźć się w topce, bo tak już mam, bo ja, wiecie, trochę, nie to, że znudziłem się dużymi zestawami, ale podchodzę do nich w ten sposób, że jak zestaw jest ogromny, to ja też oczekuję, że on będzie zestawem wręcz idealnym. Barad-dûr w mojej opinii takie nie było, bo figurki oczywiście są fenomenalne, no ale sama konstrukcja nie jest na tym poziomie co Rivendell, które do tej pory mnie oczarowuje, kiedy odwracam się w lewo i patrzę sobie, jak wygląda, szczególnie kiedy jest wepchnięte do witryny od Black Brick. No ale dobra, może jeszcze kilka słów na temat zestawów, które nie weszły do topki i które były na takiej, powiedziałbym, nie to, że liście rezerwowej, ale które po prostu nie dostały numerków od 10 do 1. I to był tak, zjazd rodzinny, czyli oczywiście kolejny zestaw z okazji chińskiego Nowego Roku. Ja po prostu mam do nich słabość, bo one są świetnie wycenione, ale są też zawsze pełne detali, mają dużo minifigurek i po prostu dobrze wyglądają. Śmieciarka z Lego Technic. Kurczę, miałem zgrzyt, czy jej na pewno do topki nie wrzucić, bo bardzo mi się podobała, no ale finalnie w dziesiątce się nie znalazła. Go-karty z Lego City. Zestaw mały, niedrogi, a naprawdę uroczy i jeszcze z takim vibe'em lat 90. Też były blisko, żeby wejść do dziesiątki. Stacja kosmiczna i rakieta z Lego Friends, czyli kosmiczny zestaw z linii Space, który oczywiście można łączyć z zestawami space'owymi z innych serii. No, bardzo ładny, ale znowu niewiele brakło, żeby w tej dziesiątce się znalazł. Chatka Hagrida, bo jest to niby część nowego Hogwartu, ale jest to zestaw, który jest totalnie od niego niezależny, bardzo ładny, dodatkowo dostajemy tam odlew Norberta, też było blisko. A czerwony piętrowy autokar z Lego City, zestaw świetnie wyceniony, ładnie wyglądający i po prostu dający frajdę. Kwintesencja Lego City. Znowu było blisko. Super samochód Ferrari F40. I tutaj miałem pewien problem, bo chciałem może trochę na siłę wrzucić coś ze Speed Champions do topki i F40 była blisko, ale finalnie do tej topki nie weszła i mam wrażenie, że w tym roku w Speed Championsach nie było czegoś takiego mega wow. To znaczy zaskoczeniem na pewno była G-klasa, która na żywo wyglądała lepiej niż na zdjęciach, ale Czegoś chyba zabrakło. Kwiat śliwy, czyli mały zestaw z serii botanicznej. Piękna donica, bardzo ładny kwiat. No i znowu, było blisko. I żółta ciężarówka z Lego City to jedna z tych żółtych konstrukcji z 2024 roku, która była naprawdę świetna. Fantastycznie się bawiłem przy jej składaniu, ale na topkę nie weszła, ale była blisko. No dobra, zacznijmy w takim razie od miejsca dziesiątego. Dziesiąty jest Sokół Millennium Midscale. Najlepszy zdecydowanie statek z tej serii, w mojej oczywiście opinii. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajny balans, jeśli chcecie mieć namiastkę UCS-a, ale nie chcecie przeznaczyć tak ogromnej kwoty albo nie macie na niego miejsca, a z drugiej strony nie jest to taka konstrukcja kompromisowa jak playscale'owe Sokoły Millennium, które mają fantastyczne figurki, na przykład jak Mroczny Sokół Millennium, którego chciałem wyróżnić właśnie za figurki, bo te są fenomenalne, ale konstrukcyjnie to jest powtórka z rozrywki, a ten midscale'owy Sokół Millennium zdecydowanie jest godny tego, żeby zająć 10. miejsce. Piszcie, co sądzicie o tej pozycji, bo wydaje mi się, że ten zestaw ma tylu zwolenników, co i przeciwników. Dziewiąte miejsce to żółty ruchomy żuraw z Lego City. Konstrukcja bardzo duża, konstrukcja bardzo solidna. I konstrukcja, która trochę odstaje od tego, co Lego City zawierało w ostatnich latach, czyli zestawy mocno uproszczone, zestawy troszeczkę, powiedziałbym, skierowane do młodszego odbiorcy, a tutaj mamy rzeczywiście konstrukcję piękną, konstrukcję, która daje nam dużo frajdy i która naprawdę jest monumentalna. To jest zwykły zestaw katalogowy, to nie jest żaden ekskluzyw i serio, świetnie się bawiłem przy żurawiu i tak jak mówiłem wcześniej o tych żółtych zestawach z Lego City, to jest właśnie jeden z tych, na które warto było zwrócić uwagę. Miejsce ósme to pewnie zaskoczenie, Aragog w Zakazanym Lesie. Chyba najlepszy pająk do tej pory wydany z LEGO, zdecydowanie lepszy od poprzednich Aragogów, zdecydowanie lepszy od Szeloby. I wiecie, znowu to jest ten przypadek, gdzie niewielki, niedrogi zestaw może być bardzo pozytywnym zaskoczeniem. Świetny Aragog, taki jaki właśnie powinien być, dobrze odwzorowany względem tego filmowego pierwowzoru. Ja naprawdę muszę powiedzieć, że Aragog był ogromnym zaskoczeniem, bo totalnie nie oczekiwałem nic od tego zestawu. Na zasadzie pomyślałem, dobra, to po prostu będzie kolejny Aragog, a jakoś tak bardzo mocno utkwił mi w pamięci i dlatego znalazł się w topce i wypchnął tak naprawdę chatkę Hagrida z tej topki. Wyścigowy łazik terenowy to miejsce siódme. I zastanawiam się, czy to w ogóle nie jest jeden z najfajniejszych zestawów LEGO Technic, takich do 100 zł w ostatnich latach. Ale też widzę po komentarzach pod tą recenzją, że jedni piszą, wow, to jest naprawdę super zestaw, żeby w serię Technic wejść, a niektórzy piszą, że mech, za dużo naklejek w ogóle. Ja serio uważam, że jeśli ktoś chce zapoznać się z serią LEGO Technic i nie chce wydawać zbyt dużych pieniędzy, to to małe buggy, które, jeśli dobrze pamiętam, chyba katalogowo kosztuje 70 zł, będzie naprawdę świetnym wyborem. Miejsce szóste to młody Simba, ale ten duży, nie ten mały. Ja mam ogromny sentyment do Króla Lwa. To była pierwsza kreskówka, którą oglądałem wielokrotnie za dzieciaka, jak miałem, nie wiem ile ja wtedy miałem, 4 lata, 5, coś takiego. Nie pamiętam, kiedy była premiera, chyba w 94, jeśli tak, to miałem wtedy 4 lata. Miałem w ogóle Króla Lwa nagranego w kinie na VHS-a, który jeszcze był przegrany, więc wiecie, to było na tej zasadzie, że gość pojechał do kina, nagrał to z widowni i ta kopia była naprawdę słabej jakości, a ja to oglądałem jako dzieciak wielokrotnie i tłukłem to po prostu do pożygu, tak. I tutaj też myślę, że jeśli chodzi o Simbę, on mi się na początku podobał, potem miałem takie, może nie będzie aż tak rewelacyjny, ale serio, jest świetny, stoi u Franka na regale i codziennie go widzę wielokrotnie i nadal sprawia mi frajdę. Simba jest serio top. Miejsce piąte to Świątynia Smoczego Kamienia, jeden z najlepszych zestawów Ninjago w ogóle. I biorąc pod uwagę, że to nie jest zestaw taki, wiecie, ekskluzywny, jak na przykład części miasta Ninjago, jak Świątynia Airjitzu, to jest po prostu zwykły seryjny set, który jest obłędny, jest fantastyczny i ciężko jest mi się do czegokolwiek w tym zestawie przyczepić. On po prostu sprawiał mi ogromną frajdę od początku do końca składania i potem na niego patrzyłem i sobie myślałem, kurczę, czemu częściej coś takiego w Ninjago się nie pojawia? Czemu ciągle dostajemy powtórkę z rozrywki? Czemu ciągle dostajemy pojazdy i mechy, a tak rzadko dostajemy tak świetne konstrukcje? Naprawdę wart polecenia. Czwarty zestaw to Skórkościec. I tutaj miałem dylemat, czy umieścić Skórkośćca, czy Battlebusa, ale Battlebus ma fenomenalne figurki, natomiast sam bus pachniał mi trochę powtórką z Hidden Side. I wiecie, to nie jest zarzut, że ten zestaw jest zły, bo jest naprawdę spoko, ale Skórkościec po prostu wygląda świetnie. Stoi tutaj na półce, tak? Na pewno nadal? Tak. Stoi tutaj, patrzy się na was, a wy na niego i znowu ogromna frajda do składania. To też czasem tak jest, że każdemu przyjemność sprawia coś innego w trakcie składania danego zestawu klocków. Ja przy Skórkośćcu czułem ogromną frajdę, kiedy widziałem, jak on powstaje, kiedy dokładałem kolejne elementy i po prostu nomen omen miałem banana na twarzy, kiedy na niego cały czas zerkałem w trakcie budowania. Serio świetny set. No i dotarliśmy do podium i to może być pierwsze z zaskoczeń, chociaż pewnie już wielokrotnie byliście <laughs> dzisiaj zaskoczeni. Trzecie miejsce to dzikie zwierzęta z safari, czyli oczywiście żyrafa z serii Kreator 3 w 1, ale i inne zwierzęta, które znajdziecie w tym zestawie. To jest zestaw, który mnie oczarował. Ja w ogóle jestem wielkim fanem serii Kreator 3 w 1, dlatego że Tak jak w latach ubiegłych często było tak, że główna konstrukcja była świetna, ale dwie pozostałe najczęściej nie dowoziły. Były takimi, widać było, że to były konstrukcje B i C. A ja mam wrażenie, że ostatnio te zestawy są coraz bardziej konstrukcją A, A2 i A3. I w przypadku żyrafy tak dokładnie jest, ale sama żyrafa skradła moje serce i wy też ją polubiliście, bo komentarze pod recenzją były bardzo przychylne. Drugie miejsce to kolejny żółty pojazd z Lego City, tym razem jest to żółta koparka. Mówiłem o ciężarówce, mówiłem o żurawiu, który też zresztą w topce się znalazł. Żółta koparka jest po prostu świetna. Jest absolutnie fenomenalna. To jest zestaw, który tak bardzo mi się podobał. Zresztą mówiłem wcześniej o tych żółtych pojazdach. Mam wrażenie, że to jest takie mocne odrodzenie Lego City. Mówiłem też o czerwonym autobusie, o go-kartach. Coraz więcej zestawów z Lego City jest dla mnie bezapelacyjnie świetna. Mam nadzieję, że tak będzie również w kolejnych latach i oby więcej tak udanych konstrukcji jak żółta koparka. Piszcie zresztą, kto z Was ją kupił, kto z Was się nią zachwyca, bo ja jestem w niej szczerze zakochany. No i miejsce pierwsze. Ciężko nazwać to zestawem, ale uważam, że warto umieścić na tym miejscu kolekcjonerską serię minifigurek na licencji Dungeons and Dragons. Nie wiem, czy kiedykolwiek w figurkach kolekcjonerskich od LEGO mieliśmy tak równą serię, ale również serię tak dopieszczoną pod względem detali, pod względem dodatków, które zostały przygotowane w naprawdę ogromnej ilości dla tych figurek, bo mamy tutaj elementy, które powstały tylko i wyłącznie po to, żeby umieścić je w kartonikach z tej serii. No i wiecie, myślę, że jeśli chodzi o hype na Paladyna, ale i kilka innych minifigurek, pokazuje, jaką popularnością ta seria się cieszyła i jak bardzo została przez fanów doceniona. Ja wiem, że to miejsce pierwsze jest zaskakujące, bo pewnie spodziewaliście się, że właśnie tam może być Barad-dûr albo Endurance, ale stwierdziłem, że to byłyby wybory zbyt oczywiste, a figurki z D&D po prostu są fenomenalne i absolutnie chyba nikt nie będzie z tym dyskutował. Piszcie, jakie zestawy powinny się znaleźć na tej topce w waszej opinii, których ja na topce nie zawarłem i jeśli teraz słyszycie buczenie, to chyba jedzie jakiś naprawdę ciężki pojazd ulicą, ale mam nadzieję, że uda się to trochę stłumić. Ja czekam na wasze komentarze, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!